Witam Państwa bardzo serdecznie i kolejny gość w naszym jakże gorącym dziś studio, a jest nim pan Leszek Samborski, Polexit. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie Leszku, no to jest banał, bo co tydzień tak mówimy, ale, ale i tym razem sporo się dzieje. Sporo się dzieje. No, przede wszystkim jest bardzo gorąco wokół kwestii ukraińskich. I tutaj o rozsądzenie par, paru spraw bym pana bardzo prosił. No, rozpocznijmy od tego, już rozmawialiśmy o tych dronach, które y, przeleciały do Polski nad granicą, o których nas ostrzegali Białorusini między innymi. No i podobno były to rosyjskie. Dziś już wiemy bardzo dużo na temat tych gron, dronów. No i też wiemy, <clears throat> że w miejscowości Wyryki to wcale nie, tak, to wcale nie, to wcale nie rosyjska, tylko o zgrozo norweska rakieta z F trzydzieści pięć spadła i rozbiła dom.
Wyryki. Wyryki. Mhm.
Proszę mi powiedzieć, pana zdaniem, w świetle tego, co dziś wiemy, w świetle tego, jakie były oświadczenia różnych stron tego konfliktu, jakie powinny być polskie reakcje? Jak pan uważa, co tak naprawdę się wydarzyło i, i, i co w związku z tym powinniśmy przedsięwziąć jako państwo polskie?
No przede wszystkim to powinniśmy się dowiedzieć, kto wystrzelił do nas te drony.
No, to...
Bo na razie mamy tylko propagandę, że ruskie drony do nas przeleciały. Ja ci...
Ale zaraz, nie, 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 panie Leszku. Wiemy już, że nie mogły te drony wylecieć z Rosji. No to już zostało zbadane, ponieważ ten typ dronów nie może przelecieć takiej odległości, więc wiemy, że nie zostały one wystrzelone z terytorium Federacji Rosyjskiej i wiemy też, że ostrzegali nas przed nimi Białorusini, którzy...
To pewnie Łukaszenka to wysłał.
Tak, więc jest jakby trudno powiedzieć, że wystrzelili to Białorusini, więc, więc wiemy tak, wiemy z powodów technicznych, że to nie byli Rosjanie i wiemy z powodów technicznych, no takich oczywistych, że to nie byli Białorusini. Tak, no to tak na logikę, no Czesi, panie, panie jeszcze zaraz, Słowacy jeszcze wchodzą w grę, no jakimś takim bananem, bumerangiem, żeby to...
Szanowny panie redaktorze. Hmm? No Niemcy, Niemcy mogli tak.
Nie, ale to, to już by musiała być jakaś Tak jak kaczki się puszcza po wodzie, jakaś taka już konstrukcja przedziwna.
Bo to jest kaczka.
To jest kaczka, no, no właśnie, więc no,
To jest kaczka. To nie jest fake, tylko to jest kaczka.
no ale coś jednak,
Bo pan wie, że nas tu za chwilę oskarżą o szerzenie fejków, rozpowszechnianie fejków.
no ale coś w związku z tymi ustalonymi już przez specjalistów okolicznościami wiemy, prawda? Tak samo z tymi wrykami jest już oświadczenie, mimo y, happeningu pana wiceministra, zdaje się, Bosacki jest teraz wiceministrem spraw zagranicznych, tak?
Tak, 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 tak.
W O N Z-cie, który
Tak. Pokazał nam rozbity dach chałupy.
tak, i że to, i że to ruskie rakiety, to mimo tak. tego happeningu, co jest niesłychaną kompromitacją, wie pan, to, to nawet jest skandal dyplomatyczny, no bo to się okazało i też wiemy to już ponad wszelką wątpliwość, bo się przyznali do tego, norweski F trzydzieści pięć, który no pudłował i, no, a jeszcze co ciekawe, nie, nie wybuchła ta rakieta, którą pudłował, także to, no, no dużo, dużo zabawnych, wie, wie pan, no, gdyby, gdyby tu nie chodziło o sprawy tak poważne jak militaria, to byłyby to przezabawne, komediowe arkana.
To jest żenada. Tak nasze życie.
No ale więc, więc jednak trochę wiemy i, i wróćmy do, do tego, jak, jak pan widzi teraz nasze możliwości polityczne. Co to powinno spowodować w, w klasie politycznej w Polsce?
To, wie pan, no przecież jak na to patrzymy, to tak jak pan powiedział, że gdyby to nie było straszne, to by było śmieszne, ale to jest straszne. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że ludzie, którzy odpowiadają za bezpieczeństwo Polski, ludzie, którzy rządzą państwem, po prostu są kompletnie, kompletnie niekompetentni i nic nie wiedzą, nie są w stanie zdobyć żadnej wiedzy na temat tego, co do nas wlatuje, co u nas jest, czy to ktoś przywozi. No teraz słyszymy, że gdzieś, gdzie? W Danii? W Danii, teraz w Danii się pojawiły jakieś, jakieś drony. Czy to są takie same drony? Kto te drony wystrzelił, które, które są, są w Danii? Ja przypominam tylko jedną rzecz. Taka pani, którą możemy sobie lekceważyć, że ona nic nie znaczy, ale nazywa się ta pani Panczenko i ona opowiadała, że jak tutaj Polska nie będzie słuchała się Ukrainy, no to u nas mogą się pojawić różne akty terroryzmu i one się właśnie pojawiają.
Ale nie, panie, panie Leszku, bo tu się panu coś już pomyliło chyba, bo nie wiem, czy pan wie, że ta pani Panczenko, ona na arenie międzynarodowej reprezentuje państwo polskie. Nie wiem, czy pan o tym słyszał, że ta pani została wyznaczona jako pełnomocnik.
Aha. No bo ona ma obywatelstwo, zdaje się, polskie w ogóle.
Tak, ona jest, ona jest Polką. No to, że <laughs> taką dziwną Polką trochę, to, to jest inna sprawa. Polką, która grozi Polakom, to, to jeszcze ciekawsze. Ale, ale najciekawsze jest, że polski rząd wyznaczył ją do pewnych funkcji.
Dla naszego dobra.
Do pewnych funkcji i na międzynarodowych konferencjach ona przedstawia polską politykę, polsko-ukraińską politykę. Ona reprezentuje państwo polskie. Rozumiem, że to jest decyzja K P R M-u, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, o no, takim ustanowieniu jej jako swoistego pełnomocnika rządu. No i wie pan, to jest faktem.
Pan pamięta,
Pan tego nie wie być może, albo pan nie słyszał, bo to, bo to świeża sprawa. Wyszło na jaw, że jednym z wiceministrów polskiego rządu jest także Ukrainiec, nie Polak, Ukrainiec, który na przykład, no nie jeden, tak, nie jeden, ale jeden taki jest, że tak powiem, no oficjalny, że, że, że po prostu no, jest obywatelem obcego państwa i, i, i między innymi w Menie reprezentuje tą, tą swoistą strategię tego swojego państwa, będąc członkiem polskiego rządu.
to, to, nie, to chyba nie jeden jest, takich jest chyba więcej.
A zatem, no wie pan, idzie to wszystko do przodu.
Pan pamięta, pan
My oczywiście zakładaliśmy, że to pójdzie do przodu. To, to się z nas śmieją, to nam wyrzucają filmy, demonetyzują, wie pan. Klasy, klasyka gatunku. Natomiast no to cały ten scenariusz, jak na dłoni w tej chwili jest realizowany scenariusz ukrainizacji Polski. I, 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 i po tych faktach nowych, gdzie, gdzie pan Zełenski mówi oficjalnie o tym, że Polska musi się włączyć, żeby pokonać Rosję, że to jest niezbędne do, do wojny i że no tutaj on namawia, a nawet radzi Polsce to, prawda?
każe, każe,
Ja nie wiem, czy każe, ale pan każe, sługa musia. Jesteśmy sługą narodu ukraińskiego, więc może i tak.
sługą, wszystko się, wszystko się układa. Pan pamięta, jak jakiś czas temu y, mówiłem i rozmawialiśmy tutaj na temat y, piątej kolumny ukraińskiej, która jest w Polsce. No to właśnie ta piąta kolumna jak najbardziej się tutaj y, w tej chwili ujawnia, pokazuje, a w każdym razie pokazuje swoją siłę i to, co, to, co może zrobić.
Bo wie pan, ja czytam na przykład codziennie portale, czasami papierowe gazety. I dnia to może nie, ale tygodnia nie ma, żeby nie było dwóch, trzech informacjach o pożarach, gdzie nie znaleziono sprawców, o jakichś wybuchach na, na terenie e, obiektów e, infrastruktury krytycznej w mniejszych i nieco większych miejscowościach, o różnych wypadkach i, i no dotąd i, i potem w ślad za tymi różnymi, za tym przeglądem takich właśnie wydarzeń, który rok do roku jest, obfituje ten bieżący w takie wydarzenia. Jest, jest, jest pewne nasilenie takich jakichś dziwnych wydarzeń, wie pan, i potem się nie znajduje sprawców tego.
Ja się pytam, czy, czy, czy my możemy tak...
Wie pan,
Spo- i, i, a jeśli się złapało tych sprawców, to, to okazywało się w większości wypadków, że to byli Ukraińcy i że oni działali na rzecz Rosjan.
tak, bo, bo oni byli przekupieni przez ruskich, przez Rosjan.
Tak. Że to są Ukraińcy. Teraz ostatnio złapano parę, która latała nad Belwederem z, z jakimś dronem, amatorskim, podobno dziecięcym wręcz. No i wie pan, no przypadkiem to był Ukrainiec i, i Białorusinka. Tak, i Białorusinka.
W Krakowie, w wodociągach krakowskich też się znaleźli jacyś zabłąkani turyści, którzy chcieli trafić nie wiadomo dokąd i tak się błąkali po wodociągach krakowskich. Złapała ich ochrona, przyszła policja. Policjanci powiedzieli, że to są niegroźni turyści i odstawili ich do, na dworzec.
Wie pan, teraz, teraz oblegane są te,
Ochrona, och, ochrona chciała ich zatrzymać, <laughs> a nie policja.
widocznie oblegane są te obiekty związane z infrastrukturą wodną. Być może chodzi o aromaterapię. Tam panują takie specyficzne zapachy. Być może wielu osobom one w jakiś sposób, nie wiem, przywodzą na myśl dzieciństwo albo na przykład no, leczą różne przypadłości. Nie spotkałem się jeszcze z tymi metodami, no ale wiadomo, że na Ukrainie lekarze mają różne dziwne metody. Tych metod coraz więcej poznajemy w naszym, w naszej rzeczywistości, bo coraz więcej lekarzy, no tutaj się specjalnie na ich dyplomy nie patrzy, ale jednak leczy u nas z Ukrainy. Nie trzeba ich nawet nostryfikować. Te
Nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie lekarza.
tak, lekarza i, i tacy lekarze funkcjonują bez nostryfikacji dyplomów. Coraz więcej osób skarży się, że czasami bariera językowa nie pozwala im poznać diagnozy tych fantastycznych medyków, a i metody bywają przedziwne. No tam jakiejś, jakiejś osobie też zapisano fekalia jako rodzaj terapii, więc, więc może i, i te aromaterapeutyczne inklinacje owych turystów pląsających po infrastrukturze wodociągowej może też tu się łączą w jakąś pewną całość, prawda?
Ale proszę zobaczyć, ostatnio zresztą w O N Z-cie pan minister spraw zagranicznych, wicepremier, bardzo groźny, jak wiemy, i groźnie zapowiedział Rosjanom, że jeżeli tutaj się jakiś tam samolot pojawi ruski, to my go natychmiast zestrzelimy.
I powstaje, no powstaje pytanie, a jak się pojawi? A jak się pojawi, to pan,
Wie pan, ja, ja tak daleko bym nie szedł. Ja uważam, że jeśli by rosyjski samolot naruszył, znacząco naruszył te, terytorium Polski, polską przestrzeń powietrzną, to uważam, że powinien być zestrzelony.
jeżeli to będzie wszystko uzgodnione i jeżeli będziemy na to przygotowani. Natomiast ja niestety podejrzewam, że ta groźba to była taka sama jak, jak ten dom rozbity ruskim dronem, który pokazywał wiceminister spraw zagranicznych Polski w tymże samym O N Z-cie, tylko że chwilę wcześniej. I to jest najgorsze, że my nie jesteśmy do tych działań przygotowani. My nie mamy z czego strzelać.
Tak, ma pan rację, bo z tej całej kabaretowej zawieruchy, gdzie jak się okazuje, w której to zupie, którą nawarzono, maczali palce Ukraińcy, to jednak pokazało się coś okropnego, coś strasznego, a to to, że my nie mamy całkowicie obrony antydronowej. Choć jest to nic specjalnego, żadna wielka technologia, dostępna dla nas i podobno już była transakcja z polską firmą, która mogła taki parasol antydronowy ustawić na polskiej granicy, no to wie pan, ta śmieszna akcja, trochę śmieszna, trochę straszna, ona unaoczniła nam, jak jesteśmy bezbronni. Że jakieś tam ukraińskie czy ruskie, dobrze, nie, nie, nie jesteśmy w stanie tego na, na sto dwadzieścia procent sprawdzić, atrapy są w stanie przelecieć nad naszą granicą i nic im się nie dzieje, prawda?
Ale
I jakieś za y, miliardy złotych F trzydzieści pięć muszą z Norwegii albo z Danii przylecieć i w ten sposób bronić naszej przestrzeni powietrznej. Panie Leszku, no, no nie jest dobrze.
no jest, jest bardzo, bardzo źle. No, po, po prostu o, pan mówi o tych firmach, ale te firmy to nie tylko, że, że one są w Polsce i że, i że są w stanie coś takiego zrobić, ale one y, sprzedają to na Ukrainę, tą, tą osłonę antydronową.
Tak, tak.
I, i Ukraińcy w związku z tym są uważani za specjalistów, chociaż mamy po, tutaj wszędzie chyba ze trzy takie firmy, które są gotowe jutro zacząć to rozstawiać, ale nikt nie jest tym zainteresowany w Polsce.
Wie, mnie najbardziej śmieszą te y, takie no, wyrazy uwielbienia, jakieś niesłychane tutaj y, peany na, na cześć ukraińskiej nauki, wie pan, myśli technicznej.
Nikt tego nie chce kupić. Myśli. Tak.
Także to po prostu, co oni stworzyli, po prostu to jest Nagroda Nobla, te wszystkie nowoczesne technologie Ukraińcy. A wie pan, te drony, te, te metody ich jakby detekcji czy, czy sprawdzania ich lokalizacji, to jest oparte wszystko na smartfonach, na jakiejś prostej technologii z Mediamarku czy z Media Experta.
Na uchu.
Wie pan, to, to gdzieś tam młodzi chłopcy, Ukraińcy po, po technikach energetycznych czy tam informatycznych, oni sobie to składają w, w jakichś tam garażach i, i, i to jest ta cała technologia, rozumie pan? I
Panie redaktorze, ja jeszcze jestem wychowany na Adamie Słodowym.
tak, tak.
Był taki dziennikarz, który w, w P R L-u, w czasach P R L-u, w telewizji,
Genialny popularyzator techniki.
popularyzator techniki. I on pokazywał różne rzeczy, które można zrobić, tak jak, to, to już młodsi ludzie będą lepiej to kojarzyć, tak jak niejaki MacGyver. MacGyver też brał zapałkę, nitkę i robił rakietę. I tu mamy to, to, to samo. To jest proste urządzenie ze styropianu, silniczek od motoroweru Komar i leci i bzyczy.
Tak. No i, i, i można mieć specjalną, i, i teraz uwaga, odkrywam sekrety wojenne Ukrainy.
I tyle.
I można mieć specjalną aplikację w, w smartfonie, rozwiesić ten smartfon jak pranie na wysokości okopu i ta aplikacja wyczuwa, wykrywa dźwięk tego, tego drona nadlatującego.
Inaczej.
A jak ona wykrywa, to później włącza się już taki radar bliskiej odległości i w tego drona można łatwo strzelić, na przykład z broni jakiejś tam z gumowymi kulami, czy śrutówki.
Pokładowej.
No i to są te, wie pan, to są te... Prześmieszny ten pan Bartosiak, nie doktor, bo podobno nie jest doktorem, ale, ale magistrem jest, więc magister Bartosiak, który tutaj te, te wszystkie słynne teorie o geniuszu razem z tym drugim panem Budziszem, o geniuszu ukraińskich wojskowych i, i techników.
Tak.
No oni otwierają drzwi do jakiegoś parnasu światowej nauki, a tutaj chodzi o takie jakieś rozwiązania garażowe, wie pan, gdzie polskie firmy mają to w swojej ofercie, a my musimy płacić za grube miliony za sprzęt, który we współczesnej wojnie będzie mało przydatny Amerykanom i już nie mamy pieniędzy na racjonalne, z doświadczeniem tworzone, ale na naprawdę wysokim poziomie technologicznym, krajowe rozwiązania antydronowe i dronowe, które są w zasięgu naszej ręki, prawda? No taka jest prawda.
A, ale cała, cała ta wojna jest zbudowana na tym, że po prostu tam jest cała grupa ludzi, którzy na niej zarabiają kosmiczne pieniądze.
Tak.
Giną ludzie, a inni ludzie zarabiają kosmiczne pieniądze. I u nas jest podobnie. Trzeba było nakupić różnego rodzaju sprzętu, który jest kompletnie nieprzydatny. Mało tego, którego w ogóle jeszcze nie mamy tak naprawdę, to, to jeszcze jest ciekawsze. Jak coś mieliśmy, to wysłaliśmy na tę Ukrainę. A tutaj proste rzeczy, nikt się tym nie będzie sobie głowy zawracał, bo z tego są niewielkie, stosunkowo niewielkie pieniądze. Ja bym nie chciał, żebyśmy to też tak wszystko, wszystko lekceważyli, bo to jest, bo sytuacja jest naprawdę groźna. Cały czas, jak pan wie, mówię o tym, nie zaczepiajmy Rosji, bo nie ma co tego śpiącego niedźwiedzia ruszać. Nie ma kompletnie takiej potrzeby i my, my Polacy, nie mamy w tym żadnego, żadnego interesu. I więc nie róbmy tego, nie, nie, nie odgrażajmy się Rosjanom, bo, bo po co?
I pamiętajmy o tym, bo nikt z nas, ani pani, ani ja, nie jesteśmy tutaj ekspertami z wojskowości, no ale coś nie coś o historii, przynajmniej ja, no pan też przecież wiemy i przypominamy, to chyba warto przypomnieć, że nie słonie Hannibala wygrały te wielkie bitwy z Cesarstwem Rzymskim.
Oczywiście.
Słonie Hannibala utknęły w Alpach i ostatecznie niewiele z nich stanęło na placu boju.
Było.
To wygrały T trzydzieści cztery, jakby odbywając podróż w czasie, czyli tani, łatwy w produkcji, krajowy sprzęt, w tym wypadku sowiecki, który, który w tej skali, może niedoskonały, może nie najnowocześniejszy, ale w tej skali pokonał te wszystkie cudowne pant, pan, pantery, te tygrysy, pokonał ten cały zaawansowany technologicznie, te wszystkie cacka niemieckie, podobnie jak katiusze, które niecelnie, ale z, z niesamowitym efektem psychologicznym i z dużą siłą ognia też rozwalały linię obrony hitlerowców, Niemców.
A,
I, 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 i o tym pamiętajmy. No, wyciągnijmy jakieś doświadczenia, że kupujemy za olbrzymie pieniądze wspaniałe cacka od Amerykanów, a, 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 te, a te drony, które Ukraińcy rozwieszają na sznurach od prania, no to to jest niestety technologia <laughs> przyszłości.
a,
I, i, i raczej w tym kierunku trzeba kombinować, a nie zwyciężać kolejną wojnę sprzętem z wojny, która już dawno minęła.
a drony możemy zestrzeliwać z karabinów maszynowych. Naprawdę. One, nie dość, że one są w, w samolotach, w myśliwcach, są te karabiny maszynowe, ale to również, ponieważ one lecą na stosunkowo nie, niedużych wysokościach, to można do nich strzelać również z ziemi, z karabinów maszynowych i zestrzeliwać. Tylko jest jedna rzecz. My musimy wojsko i i te formacje zawodowe, ale również Wojska Obrony Terytorialnej musimy uczyć strzelać. Wojska Obrony Terytorialnej praktycznie wystrzeliwują po pięćdziesiąt, po sto naboi w ciągu roku. Przecież to nie jest żadne ostrzelanie żołnierza. Żołnierz musi się nauczyć strzelać i wtedy będzie sobie poradzić.
Mnie to bawi, wie pan, bo wciąż rozmawiamy o tym samym od, od wielu lat i nic się nie zmienia. Wciąż cały czas ta sama śpiewka, prawda, że, że wojsko musi być ostrzelane, że trzeba kupować sprzęt na przyszłą wojnę, a nie z, z jakiegoś demobilu mentalnego, prawda?
Na zaszłą.
Cały czas wciąż to, wciąż to mówimy, że trzeba szybko się zbroić, że nie mamy czasu, a my tutaj jakby sparaliżowani, jakby jakimiś niewidzialnymi pętami związani, stoimy w tym chocholim tańcu jako Polska, jako Polacy, uzależnieni od dobrej i złej woli, od humorów naszego głównego sojusznika amerykańskiego. Nie prowadzimy żadnej niezależnej, niepodległej polityki, tylko tak się poruszamy na tych falach historii i dokąd zmierzamy?
I dobrze, musimy,
No niestety, no nie wygląda ten cel zbyt ciekawie.
musimy sobie, sobie uświadomić, że po drugiej wojnie światowej straciliśmy co najmniej jedną trzecią naszego terytorium. Najbardziej polskiej, polskiej ziemi, najbardziej patriotycznych ludzi. I to straciliśmy. I za chwilę może się okazać, że my będziemy tracić następne terytoria Polski. I Polska będzie się po prostu zwijała. Jeżeli sobie to jako społeczeństwo tego nie uświadomimy, jeżeli nie zaczniemy temu przeciwdziałać poprzez to, żeby, że, że, że zaczniemy protestować w stosunku do tego, co, co nam robią, co nam władza robi, co nam rząd robi, to naprawdę tak się stanie. I za czas jakiś bez specjalnych nawet tutaj wojen jakiś, po prostu stracimy własny kraj. To jest przerażające, co się dzieje.
To jest przerażające. Takie widmo przed nami stoi. Musimy już kończyć. Ja bardzo panu dziękuję. Naszym gościem był pan Leszek Samborski, Polexit. A państwa, którzy oglądają nas w mediach społecznościowych, tradycyjnie proszę, tu pod plikiem, pod naszą rozmową jest link do Buy Coffee.
Dziękuję bardzo.
Tam możecie wesprzeć nas, jeśli zgadzacie się z naszymi opiniami, jeśli uważacie, że to ma sens, wesprzyjcie, bardzo proszę. A jeśli oglądacie nas w sieciach kablowych, to bardzo proszę też, zostańcie z naszym kanałem i zapamiętajcie go w ulubionych.